Ja pier... Tylko nie to! Siemaneczko, witam was serdecznie w przedpremierowym odcinku z openingu najnowszego dodatku Journey Together. Na moim sklepie ten booster box był w niedużej ilości, ale dla tych, którzy byli oczywiście na bieżąco z tematami, które oczywiście publikowałem, mieli możliwość zakupu tego booster boxa w cenie bardzo okazjonalnej. Bo była to bodajże przy promocji oczywiście z innym produktem w cenie około siedemset dwadzieścia złotych. Na chwilę obecną najtańszy produkt, z tego co widziałem, jest to około tysiąca złotych, bo mówię wam, jest to bardzo deficytowy produkt. Dzisiaj przekonamy się, jak tak naprawdę wygląda sam opening takiego booster boxa i czym się różni od innych, które do tej pory mieliśmy oczywiście możliwość zakupić. Ale spoko, to nie koniec bonusów ode mnie, bo jak oczywiście tego nie mogę wam zaoferować, mogę wam powiedzieć, że na chwilę obecną E T B Journey Together ma opóźnienie i będzie tutaj oczywiście wysyłane prawdopodobnie gdzieś na początku kwietnia, ale dokładnej daty jeszcze nie wiemy. Dodatkowo w tej chwili mogę potwierdzić, że osoby, które do tej pory zrobiły preorder na dodatek japoński Hot Wind Arena, otrzymały oczywiście w swoich zamówieniach unikalny booster, o właśnie taki. I oczywiście on na chwilę obecną, z tego co patrzyłem na eBayu, to nawet chodzi po sto złotych. Więc powiem wam szczerze, że z racji tego, że dostałem od swojego tutaj, e, kontaktu aż tyle, to powiedziałbym, że co piąty zakupiony booster box, z racji tego oczywiście, że to nie już nie jest preorder, co piąty booster box kupiony otrzyma właśnie taki booster za darmo. I oczywiście to są e, karty, które przedstawiają, em, grafiki, które zostały stworzone przez osoby, które brały udział w samym tutaj wyzwaniu. I mamy tutaj, o, mamy kartę, pierwszą to nie jest holo, później mamy Pikachu nie holo, ale widzicie Illustration Contest dwa tysiące dwadzieścia cztery. I finalną kartą nie holo, nie holo, nie holo jest tutaj nikt inny jak ten Pokemon. No i oczywiście zapraszam na w w w kropka letsgotry kropka p l. A teraz zaczynamy. Booster Box jeden, który zostawiłem sobie, resztę oczywiście oddałem wam. <laughs> I co my tutaj oczywiście mamy? Na samym wstępie widziałem filmiki, widziałem niektóre filmiki, ale nie wiem, czy to będzie w Polsce również, w sensie takie rzeczy. Tutaj nie widzimy nic, nie ma nigdzie napisane. Tu jest tylko ogólnie opis. Mm-hmm. No nie ma nic takiego żadnego wyjątkowego. I uwaga, uwaga, nie ma karty promo do booster boxa. A ja widziałem oczywiście openingi booster boxu, gdzie była karta promo tutaj. Pierwszy booster.
Nie przekładamy oczywiście, angielskie w tej chwili się już nie przekłada. Metang, Stunfisk, Lycanroc, Komala, Koffing, Speed Dive, Spiky Energy, nowe. Lotad, Meowscarada, Volcanion E X. Oczywiście to jest tego co wiem, to jest bardzo popularny i nie jest on rzadki, ale mamy pierwszy drop, Volcanion E X. Spójrzmy oczywiście na centering. Yy, powiedziałbym, że już jest lepiej i nie ma tutaj żadnych skaz. Ale Volcanion oczywiście raz, bodajże jak ja otwierałem te japońskie, to mi się też dropnął. <laughs> Zorua, Darmanitan, Karrablast, Copperajah i Reshiram. Oczywiście tego e, Enki. Squawkabilly, w ogóle w japońskim no to wiem, że to jest Squawkabilly, to jest takie tak... O, Druddigon, ja uwielbiam Druddigona. I to jest bodajże Attached to Energy, no nie, nawet lepszy. Ten jest lepszy od tego z Pokemon Pocket. Ten jest lepszy niż tego Pokemon Pocket. Daj głowę, że osoby, które grają w Pokemon Pocket w tej chwili dopiero rozumieją, jak otwierają karty, na czym to polega i jak to działa. Serio. Kilowattrel! Też bardzo popularna karta. Nie mówię, że to jest rzadka, ale bardzo popularna karta. Centering bardzo ładny. Reshiram razy dwa, git. Także mamy <laughs> Reshiramy razy dwa. Ale ten akurat Kilowattrel jest popularny i często wpada. Mamy kolejny drop. To już jest dwa. Oczywiście w japońskim to byłoby A R K i S R K, bo tutaj Volcanion by był traktowany jako S R K. Czyli drop na booster box i nie więcej. Levincia, Corviknight, Tyranitar, Sigilyph, o, Bilendoneri, fajnie. Milcery, Joltik i Reshiram E X. Oczywiście bez tutaj swojego tutaj trenera w tym przypadku, bo jest to czysto sam. Ale oczywiście centering jest już kopnięty. <laughs> Przy tym Reshiramie już jest kopnięty. Oczywiście e, wszystkie osoby, które zamówiły u mnie na moim, na moim sklepie, oczywiście te booster boxy będą mieć wysłane w piątek, bo dopiero wtedy jest oficjalna premiera i dopiero wtedy będziemy można, można, będziemy mogli wysyłać bodajże. Black Belt. Caterpie. Zresztą na ekranie macie pokazane, żeby tutaj nie wtopić. <laughs> Wooper. Greedent. Ludicolo.
Petty. Pilo. Iris Fighting. Tu bo tutaj chyba Iris Fighting jest full arcie. Mamy Meowscarada. Czyli mam tu Meowscaradę? O, mam japońską. Możemy od razu porównać, jak wygląda japońska i, i ta angielska. No dobra, troszeczkę krawędzie mi się wydaje, że ładniejsze są. Widzicie, jak holo ładnie wali? Tutaj jakoś tak, nie wiem, w to samo światło. No dobra, to holo jest chyba lepsze przy japońskich. Magmar. Bagon. Mamy Rilabi! <laughs> Ribombi! Nie, to nie, też nie jest fajne, ale fajne, mi się podoba. <laughs> Jest Ribombi, to jest A R K. To nie jest S R K, to jest A R K. Jak coś. I Snorlaxo z e, prerelease'u e, zbiera Hikomikos. Te Snorlaxy ja też mu tam, nie wiem, podpiszę, LetsGoTry. <laughs> I mu wyślę. Albo go spotkam w Pradze za tydzień? Chyba za tydzień. Albo za dwa, za dwa, chyba za dwa. Jak go spotkam, to, to mu dam. <laughs> O ile raczej już będzie miał, to, to jest zawadiaka. Regirock Tapu Koko. Oczywiście w tym tutaj odcinku powiedziałem o tych wszystkich japońskich rzeczach, bo zapomniałem <laughs> przy mm, publikacji tutaj tego odcinka z właśnie japońskiego, nie? Także mówię, co piąty booster box kupiony będzie miał taką paczkę za darmo. Mógłbym przekasować tam po stówie za taki jeden booster, ale stwierdzam, że nie. Chcę być taki fair, fajny dla was. Może nie fair, ale fajny. <laughs> No bo co piąty to taka roszada. Ej, kupię teraz? Może poczekam, może, może już, może teraz. Takie FOMO dziwne, nie? Ale to jest tak, no ja nie zawsze powiedziałem, że będę taki, taki wiecie, że ej, kupisz od razu, masz od razu. Ja sam wiedziałem, że po prostu mój kontakt dostarczy mi te promki, te boostery, nie? Magearna. Dostałem, to daję, nie? Komba. Klank, Corviknight i Metagrosik. Ceny są szalone, jeśli chodzi o ten dodatek, jeśli chodzi o naj-, najlepsze dropy. A ja oczywiście tutaj Blazikena i Exa mamy. Nie wiem, czy to się tyczyło każdego dodatku, ale pamiętam, że były trzynaście dropów ostatnio. Zobaczymy. Darumaka, Comfey, Regirock.
I mamy Klinka. Na razie cisza. Przed burzą. Audino. Geodude. Double. Naszego tutaj chopa. Myślałem, że jestem mądry, ale jednak tutaj u góry jest napisane, że to jest chopa, nie? <laughs> Myślałem, że jestem mądry, nie? Ale jednak nie jestem mądry. <laughs> Każdy głupi przeczyta, jeżeli ma dobry wzrok. Salamence E X! Mamy drugi dropik taki typu S R. Japoński, japoński S R, nie? Ale jest po prostu <laughs> przepiękny centering. <laughs> Ale jest, jest dropik. Mamy tutaj kolejny drop. Salamence E X. W ogóle tak może z tej strony może coś wyciągniemy, bo na razie otworzymy jed-, otworzyliśmy jedną stronę i mamy już dwa dropy. I martwi mnie to, że już nie będzie. To mi bardzo trosz-, troszeczkę to martwi. N-Castle. Ocie! Ja pier... Ooo! Ooo! Centering do bani! Nie! Nie, tylko nie to! Tylko nie to! Ja! Ja cię... Jakie to by było piękne! Rękami się nie telepie, bo to widać gołym okiem, że to jest zepsute. O tym mówiliśmy. Ojej, aż mnie głowa z tego śmiechu boli. Ja cię kręcę. Najdroższa karta z dodatku. Ale mi się ręka spociła. Ja! Jak mogli mi to zrobić? Jak mogli mi to zrobić? Jakie złamasy w tej drukarni. Alcremie E X. Już teraz nic nie przebije. Kompletnie nic tego nie przebije. <laughs> Chyba że druga ta Lillie, druga Lillie musiałaby się pojawić w pełnym zajebistym centeringu. Żeby to coś się stało, coś się zmieniło. Wybaczcie ten przeskok. Oj, no i Wern bardzo ładny, nie powiem, bardzo ładny. Wygląda tak faktycznie jak taka, em, taki koncert rockowy. Ja! Pierwszy, najdroższy, pierwszy, najdroższy. Em, drop z booster boxu, w sensie finalna karta, nie? Że chase karta, finalna chase karta trafiła mi się z angielskiego booster boxa. Nie miałem chyba nigdy. Ribombi. Nigdy. Ja pierniczę. Ale to zepsuli. Ja! Ja ich nienawidzę już w tej chwili. A szkoda wysyłać do P S A, jak wiemy jasno, że to jest dziewiątka.
Możesz tutaj starać się jak możesz. Snorlax też drugi, w sensie kolejny. Angielska finalna karta. Jak coś to może ktoś z widzów ma taki lepszy centering, to może zamienimy się. Jeżeli ktoś potrzebuje do albumu, to się mogę zamienić. <laughs> Jeśli ktoś potrzebuje tylko do albumu, a ja potrzebuję do tego, do P S A, to śmiało, mogę się zamienić. Ja pierniczę, no. Aż by chciało tutaj rzucić jakąś panią, ale, ale nie. Clank, Furet, Druddigon, Cubone, Accelgor, Bagon, Bombardier i Lycanroc. O, nie mogę żałować. Sorry, w ogóle robię tak jak mój synek teraz. Przekładam dwie karty na raz, nie? <laughs> Ale jestem hipokrytą. Dobra, obiecuję wam, że od teraz już nie będę krzyczał na synka za to, że wyciąga więcej kart niż jedną na raz. Bo też się chce wyciągnąć więcej niż jedną kartę. Wailord to już drugi mamy. Tak sprawdzam tak, tak jeszcze tak kątem oka, czy to nie ma tej promki nie leży gdzieś <laughs> na, na spodzie. Ale nie, nie mam promki na spodzie. A to było, to jest, to było to jakby ciekawe zachowanie właśnie. Jak widziałem promkę... E... <laughs> To nie jest promka. Ale też tego nie miało tu być. <laughs> Tak, jak coś to tak wygląda promka. Tylko że to nie jest promka, tylko to mi się wpadło z boostera. <laughs> To mi się wpadło z boostera. Oni mi się wydaje, że oni tak wiecie, specjalnie. Ej, przesuń na, tej, na tym druku. I leci teraz do druku ten naj, najdroższy drop? Tak? Ten, co japoński był najdroższy? To przesuń tak, żeby nie było żadnego centeringu dobrego. Mi się wydaje, tak zrobili. Tak mi się wydaje, że zrobili. Zniszcz to hobby. Zniszczmy to hobby, żebyśmy nie mieli już pracy. Zoroark E X, bardzo ładny ten. N Z. Odin, ale już mamy karty. Ale mamy dużo kart. Lokix, Pangoro. O cie, już coś jeszcze jest. A, Dunsparce! <laughs> To jest Dun Dunsparce jak coś. Jak macie tu, wiecie, formalnie trzy japońskie booster boxy, bo tyle dropów, nawet cztery były. Cztery dropy, takie cztery booster boxy japońskie. W jednym angielskim. Magearna. To plus ta nasza Lillie, nie? No ja dalej jedną kartę za dużo wziąłem.
Na szczęście to już jest koniec. I będzie coś tu. <laughs> Nie jesteśmy wolni. O, miał Skarada znowu. Ostatni po prawej. Ten po prawej. Artykuł widziałem po raz pierwszy. I mamy Belly Box! <laughs> Wiedziałem, że coś tam będzie. Wiedziałem, coś tak czułem. Okej, okej. Powiedziałbym, że bardzo ładne dropy. Bardzo ładne. <laughs> Ale będę płakał nie wiem jak długo. czternaście dropów. Oczywiście liczymy to z tą piękną, krzywą babą. <laughs> Sądzę, że booster box na plus. A wam oczywiście życzę jak najowocniejszych i fajniejszych dropów ode mnie. Oczywiście ciężko będzie przebić to, ale, ale życzę wam najlepszego. Tyle ode mnie, zostawcie lajka, suba, dzwoneczek i zachęcam was do zakupu na w w w kropka letsgotry kropka p l i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Hej!